Poglądy i osądy.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Opłaca się wiośnie ten wspólny start z Komitetu Lewica. Nie dostaniecie subwencji, jeśli się dostaniecie do Sejmu.
No najważniejsze jest to, co będzie atrakcyjne dla wyborców i co będzie się opłacało wyborcom. I z tego punktu widzenia patrząc, to taka konstrukcja po lewej stronie jest bardzo dobra. Moim zdaniem ona przynosi, zresztą to pokazują sondaże, jest tendencja wzrostowa. Wczorajszy sondaż 15%, także to jest, zaczyna być znacząca siła polityczna w tej rywalizacji.
No, ale nie sparzyliście się na sondażach w poprzednich wyborach do Europarlamentu Europejskiego. One też były bardzo przychylne wam, a
No wszystko zależy od, tak, kampania wyborcza, prawda, pomysły, które zostaną przedstawione, też świeżość, jaką zaprezentują nasi rywale z Platformy czy z PiSu, tutaj w cudzysłowie mówię o tej świeżości, no to będzie decydujące przebieg kampanii wyborczej. Zobaczymy, komu będzie spadać, a komu będzie rosło. Zrobimy wszystko, żeby zdobyć jak największe poparcie, to jest oczywiste. I tutaj jest na to duża szansa, ponieważ łączą się trzy środowiska,
które ze sobą rywalizowały jeszcze niedawno.
które ze sobą były w takiej logice rywalizacji, a w tej chwili no już nie musimy się na siłę jakby odróżniać, prawda? Szukać jakichś różnic.
A to było na siłę wcześniej?
No może nie na siłę, tylko czasami siłowe, prawda? Siłowe rozwiązania, jakieś potyczki, ostrzejsze polemiki. No po to, żeby się odróżnić w polityce, ta zasada odróżnij się albo zgiń, no jest cały czas aktualna.
Mhm.
No w tej chwili jesteśmy w takiej logice współpracy i bardzo jest to przyjemne, muszę powiedzieć.
Tutaj na dole czy w Warszawie?
No, tutaj na dole to mogę powiedzieć za swoje doświadczenia, natomiast jako obserwator widzę, że to się udaje też na górze.
A tutaj na dole, czyli w województwie opolskim, jak ta współpraca wygląda? Już były jakieś pierwsze spotkania pana, liderów SLD, Lewicy?
Tak, oczywiście, no. Poza tym, że my się znamy już od lat wszyscy tutaj, prawda? Bardziej sympatyzujemy ze sobą czy mniej w takich osobistych relacjach, ale na pewno jesteśmy dobrymi znajomymi. No to też oczywiście odbywają się już takie spotkania robocze. No przecież kampania będzie krótka, już się zaczyna, nie można tutaj tracić ani jednego dnia, ani chwili w tych przygotowaniach, bo nasi sympatyczni konkurenci też tego nie robią, to znaczy nie oczekują, nie trwoją czasu.
Układacie listy tutaj na dole, czyli w województwie opolskim, czy te listy będą bardziej układane w Warszawie?
No to jest synteza, prawda? Więc tutaj zarówno liderzy na poziomie centralnym muszą pewne rzeczy rozstrzygnąć, ale my tutaj też no, bierzemy udział w tym procesie układania list, to w zasadzie w tej chwili jest finalizowane.
Dla którego ugrupowania tak zwana jedynka na liście?
O nazwiska jeszcze nie pytam, ale ugrupowanie.
To oczywiście jest kwestia wtórna, prawda?
No,
Z punktu widzenia wyborców oferta będzie jednolita, to znaczy będzie lista lewicy. No i oczywiście zarówno Sojusz Lewicy Demokratycznej, jak i Partia Razem, a także Wiosna ma na swoim pokładzie, że tak powiem, wielu fajnych liderów i liderek. I to jest na pewno Partia Wiosna, Partia Razem oraz Sojusz Lewicy Demokratycznej będą miały swoich liderów w pierwszej trójce, o tak mogę powiedzieć.
<laughs> czyli nie macie jeszcze jedynki, bo gdybyście mieli, to by pan powiedział pewnie. No to nie jest zaskakujące stwierdzenie, tak mogę powiedzieć.
Także nie będzie jakiejś dominacji ze strony któregoś z ugrupowań i to jest taki pozytywny scenariusz.
No ale które ugrupowanie będzie miało to pierwsze miejsce?
To już za chwilę, no nie chciałbym bez towarzystwa moich przyjaciół z pozostałych partii tego ogłaszać publicznie, bo to jest pewna uroczysta chwila, więc nie chciałbym pozbawiać ich też tej przyjemności.
Mhm. Czyli rozumiem, będzie jakaś wspólna konferencja prasowa, briefing, coś takiego w tym tygodniu czy później?
Na pewno, tak, zdecydowanie. Myślę, że w tym tygodniu jest to realny plan.
Tak dopytuję o te jedynki, bo inne ugrupowania już te jedynki pokazały i to już jakiś czas temu.
Skorzystały z efektu świeżości, z efektu nowości,
Przed chwilą Paweł Grabowski potwierdził Pawła Kukiza na jedynce PSL-u.
a my zaskoczymy tutaj i skorzystamy z efektu świeżości. Jako ostatni, jako jedni z ostatnich przedstawimy naszych liderów.
Te prawie 15% poparcia, o których pan wspomniał na początku rozmowy, czyli 14,9, to jest efekt świeżości związany właśnie z zawiązaniem tej koalicji lewicowej?
Tak. No nie sądzę, ponieważ te trzy podmioty, które tworzą lewicę, no mają już pewien bagaż doświadczeń pozytywnych i takich mniej, powiedziałbym, pozytywnych i trudno tutaj mówić o jakimś efekcie, prawda, tego typu. Raczej myślę, że jest to premia za to zjednoczenie, bo, proszę Państwa, to nie jest łatwy proces. Wiadomo, że każdy personalnie, ale też te ugrupowania mają swoje ambicje, aspiracje i z części tych ambicji trzeba po prostu zrezygnować. No ale taka jest potrzeba chwili, taki jest moment historyczny, że taka konsolidacja na scenie politycznej jest potrzebna, jest ważna. No rywalizujemy tutaj przede wszystkim z tymi, którzy dzisiaj sprawują władzę i o to toczy się ten bój, aby Prawu i Sprawiedliwości no, tutaj uniemożliwić kontynuowanie szkodliwych z naszego punktu widzenia rządów, ale też żeby zrealizować nasz program, taki bardziej socjalny, bliższy obywatelom i obywatelkom, taki, który też będzie się głośno upominał, czy nawet chronił prawa obywatelskie. To widzimy, że to w tych ostatnich zresztą w ostatnich latach, wielu, wielu latach temat, który był zaniedbywany przez wszystkie dotychczasowe ekipy, które rządziły Polską, prawda?
Ale ten bój, jak pan to nazwał, w wyborach, patrząc na sondaże, rozegra się raczej między Zjednoczoną Prawicą a Koalicją Obywatelską, a Lewica jest następna w kolejce, <laughs> że tak powiem.
Niekoniecznie, niekoniecznie. Ja mam wrażenie, że może dojść do takiej sytuacji, że koalicja zamieni się miejscami z lewicą, bo jak widzę no takie letnie podejście do pewnych tematów, nieco lękliwe, no to nie sądzę, żeby akurat wyborcy chcieli za to premiować. Rywalizujemy tutaj nie tylko z PiS-em, ale także, co jest oczywiste, z Koalicją Obywatelską.
To co zaoferujecie w trakcie kampanii wyborczej, żeby przeskoczyć na to drugie miejsce w starciu politycznym, tak, żeby przed Koalicją Obywatelską wejść w sondażach?
To w kampanii wyborczej będzie się działo, więc
No, kampania już się rozpoczęła.
no my jeszcze dopinamy pewne formalności, więc tutaj nasza komunikacja się dopiero rozpoczyna. Ale na pewno, wie pani, jest taki proces, czy taka zasada, że grupy polityczne, które nie uczestniczyły we władzy dotąd, czy przez długi okres nie sprawowały rządów, no mają trochę ciekawsze, bardziej kreatywne pomysły niż ci, którzy aktualnie rządzą. Następuje pewien właśnie proces zużycia władzy i to obserwujemy właśnie i po stronie PiSu i Koalicji Obywatelskiej, czy Platformy Obywatelskiej, które no potrafią w zasadzie się tylko licytować tam właśnie na piątki czy szóstki programowe, prawda? To jest takie trochę odtwórcze.
A
I myślę, że tutaj zaskoczymy i pozytywnie.
będziecie się skupiać na kwestiach światopoglądowych, które ostatnio są, że tak powiem, na topie tematów kampanijnych, czy na tych kwestiach socjalnych, jak to na przykład zwykła lewica się skupiać na tym?
Na wszystkich ważnych, tak, na wszystkich ważnych sprawach dla zwykłych obywateli. Też myślę na takiej stronie, że tak powiem, rzetelności i uczciwości w polityce, bo to też, prawda, widzimy, jak to jest nabrzmiały problem. Tak się zastanawiam, że największą świeżość proponuje Prawo i Sprawiedliwość, tylko że to jest świeżość silników odrzutowych samolotów, prawda? I chyba nie o taki powiew świeżości nam chodzi. I uważam, że to jest bardzo poważny problem, także tutaj na Opolszczyźnie. Przecież wiemy, że ludzie, którzy są na stanowiskach publicznych w tej chwili, będą za chwilę robili kampanię wyborczą i jestem ciekaw, jak będą godzić to, że sprawują funkcję wojewody czy jakichś innych urzędów.
No ale to w każdych innych kampaniach wyborczych też ma miejsce, bo ci, którzy sprawują, czy to w samorządach władzę, czy...
Ale może to, tak, ma pani rację, ale może to jest moment, żeby zacząć te standardy jednak podwyższać, prawda? I umówić się nawet w takim szerszym gronie tych rywalizujących ugrupowań, żeby jednak pewne standardy trzymać.
Mhm.
Między innymi takie, że się nie wykorzystuje urzędów publicznych do prowadzenia kampanii wyborczej. Ja już mówiłem o tym kilka miesięcy temu w czasie kampanii do Parlamentu Europejskiego, gdzie Urząd Wojewody był ściśle zaangażowany w kampanię, wykorzystując środki właśnie będące w dyspozycji urzędu. Mówię o tej kampanii.
Do Parlamentu Europejskiego?
No w trakcie kampanii do Parlamentu Europejskiego jeździł bus, tak, 500+, który, to znaczy nie tylko 500+, to nie tylko 500+, to było pięć pozycji programowych, no ale zgodzimy się, że ściśle partyjny, taki polityczny przekaz.
500+. A to program na Polskę, a nie na Europę. No tak. A pan będzie kandydował w tych wyborach do Sejmu, czy może do Senatu?
No, wiele wskazuje, że tak, wie pani, no jestem jednym z liderów tej naszej lewicy i jakby z definicji rolą lidera jest to, żeby startować, żeby mobilizować poparcie dla ugrupowania. Myślę, że tak, że wystartuję w tych wyborach.
Jarosław Pilc, lider ugrupowania Wiosna w naszym regionie, jest gościem Poglądów i Osądów. Na drugą część rozmowy zapraszam na naszą stronę internetową www.radioopole.pl. Mówi pan, że będzie pan kandydował, a kto jeszcze z Wiosny? Albo ile członków Wiosny znajdzie się na tej wspólnej liście Lewicy? Jak to zostanie podzielone?
No, myśmy byli gotowi do wystawienia pełnej 24-osobowej listy. W tej chwili takich mocno aktywnych, że tak powiem, sympatyków czy działaczy Wiosny w regionie to jest ponad 100 osób, więc nie mieliśmy z tym problemu. Natomiast takich zaangażowanych wolontariuszy to jest ponad pół tysiąca, więc naprawdę tutaj nie to stanowiło problem, nie zbieranie podpisów na przykład było jakimś wielkim problemem, no tylko mobilizacja poparcia, prawda? I myśmy zgłosili do tej koalicyjnej listy 14 nazwisk, oczywiście mając świadomość, że z tych nazwisk wyłonimy no, taką najlepszą ekipę, bo jeszcze będzie zgłaszała partia Razem swoich kandydatów i Sojusz Lewicy Demokratycznej, także myślę, że finalnie kilka osób na pewno z Wiosny się pojawi. Też chciałbym, żeby panie startowały i zachęcam tutaj, nawet udało się zgłosić właśnie wśród tych 14 osób połowa pań.
Mhm. Jedna pani, która startowała w wyborach do Parlamentu Europejskiego, znalazła się na liście, czy ma się znaleźć na liście Koalicji Obywatelskiej. To dosyć wysoko, bo mówi się o trzecim miejscu.
No, to są te standardy, o których właśnie mówiłem, prawda, i może warto się umówić na przyszłość, żeby nie podbierać sobie sympatyków.
Bo ona została podebrana, czy sama tam poszła?
Nie wiem, nie znam tych okoliczności, być może sama poszła,
No jak, jest pan liderem Wiosny w regionie, nie wie pan, jak to się stało?
ale to nie ja przejmuję kandydatów czy kandydatki z innych partii, to raczej trzeba by zapytać liderów Koalicji Obywatelskiej, na jakich zasadach.
A nie powiedziała panu, czemu odchodzi? Czy ona nie była członkinią Wiosny, jak to było?
Rozmawialiśmy, nie była członkinią Wiosny, była osobą, która była zaangażowana w kampanię wyborczą, to wiemy. No cóż, widocznie nie była tak mocno ideowo związana z lewicą, skoro tak łatwo pani Izabela przeszła, ale życzę jej wszystkiego dobrego, bo Jest to osoba, myślę, wartościowa. Natomiast no, nie chcę dokonywać takich ocen politycznych, ponieważ nie za bardzo chcę palić mosty, prawda? Też z Koalicją Obywatelską. I jesteśmy jakby w rywalizacji, ale jednocześnie pamiętamy o tym, że walczymy w pewnym sensie
Ze wspólnym wrogiem.
no, tak bym tego nie powiedział, ale o wspólną sprawę w jakimś wymiarze, prawda?
Mhm. Bo Koalicja Obywatelska podkreśla, że właściwie cała opozycja powinna iść jednym szerokim blokiem, żeby zrobić dobry wynik w tych wyborach, a tutaj właśnie z jednej strony jest Lewica, z drugiej strony PSL, czyli mamy już trzy bloki.
Mówiąc ogólnie. Ale to się nie udało, Tutaj jakby postawa lidera Platformy była taka, że bez PSL-u nie chciał formować takiej koalicji szerokiej. No ale jest jak jest. Myślę, że to też ten układ daje nam szansę na to, żeby zwyciężyć w wyborach, żeby stworzyć, żeby uzyskać większość parlamentarną. Nawet jeśli PiS zajmie tę pierwszą lokatę, to niekoniecznie musi mieć samodzielną większość. Pamiętajmy o tym, że w 2015 roku dlatego PiS zyskał samodzielną większość, że z powodu tego, że lewica była podzielona. A w tej chwili będzie lewica zjednoczona i to może mieć taki znaczący wpływ na to, jak będzie wyglądała większość parlamentarna, a przecież to większość parlamentarna decyduje o tym, kto rządzi w kraju, prawda, jaki program jest realizowany. No i o to walczymy. Dlatego też nie uchylam się od takich ocen, jakichś ataków. Też nie chcę mówić, że mamy wspólnego wroga, bo ja na przykład współpracowałem przed laty w ramach kampanii akcesyjnej do Unii Europejskiej z niektórymi ludźmi, którzy dzisiaj są w PiSie na znaczących pozycjach. Pamiętam te dobre czasy, nie traktuję tych ludzi jako wrogów. Uważam, że popełniają błędy, że to jak prowadzona jest polityka w Polsce i sprawowane rządy, jest to bardzo szkodliwe dla Polski, no ale nie, no, jesteśmy wszyscy no, członkami jednej wspólnoty w jednym państwie, prawda, więc wolałbym nie posługiwać się kategoriami wrogów.
A ile mandatów Zjednoczona Lewica zdobędzie w województwie opolskim?
No to oczywiście jest skorelowane z wynikiem, ale myślę, że jest szansa na kilka mandatów, że to, no jeżeli te sondaże, czy ta tendencja będzie wzrostowa jeszcze w okresie kampanii wyborczej, jeśli ten program, który zostanie przedstawiony, zostanie z zainteresowaniem przyjęty przez wyborców lewicy na Opolszczyźnie, a wiemy, że tych wyborców lewicy na Opolszczyźnie, no to historia nam o tym mówi, było bardzo dużo.
Kilka. Bo mamy... Mhm.
No kiedyś lewica wygrywała na Opolszczyźnie, prawda?
Tak, potem kilka rzeczy się wydarzyło i...
Więc później, no powiedziałbym właśnie zużycie władzy, ale to już było dawno, dawno temu. No potem były rządy PiSu, rządy ośmioletnie Platformy, znowu PiSu, więc myślę, że czas najwyższy na taką właśnie wymianę władzy i wymianę elit, to byłoby z korzyścią dla społeczności na Opolszczyźnie.
Mhm. A kiedy ten program przedstawicie?
No będziemy go sukcesywnie odsłaniać, myślę, w kolejnych etapach kampanii wyborczej. Tu niewątpliwie chcemy być obecni w takiej kampanii bezpośredniej na ulicach, na skwerach, na placach, na rynkach miast i miejscach publicznych, w małych miejscowościach. I będziemy też oczywiście komunikowali ten program za pośrednictwem państwa, czyli mediów.
Dziękuję bardzo za rozmowę. Jarosław Pilc, lider Wiosny w województwie opolskim, był gościem Poglądów i Osądów.
Dziękuję bardzo. Kłaniam się nisko.
Poglądy i osądy.